Dzień dobry, nazywam się Karina Zielińska, jestem logopedą i na co dzień współpracuję z niepubliczną poradnią pedagogiczną w Chybiu. Dzisiaj przedstawimy Państwu kilka prostych ćwiczeń oddechowych, które samodzielnie można wykonać z dzieckiem w domu. Zapraszamy. Pierwsze ćwiczenie oddechowe możemy wykonać za pomocą ciastoliny, zbudować z niej tor i dmuchamy piłeczkę. Jeszcze raz, Hugo. Kolejne, do kolejnego ćwiczenia możemy wykorzystać wytłoczkę po jajkach, w której umieszczamy piłeczki. Mogą to być piłeczki ping-pongowe lub piłeczki styropianowe i dmuchamy tak, żeby piłeczka przeskakiwała z okienka do okienka. Spróbuj, Szymon.
E, o.
Hugo spróbuje. To jest troszeczkę łatwiejsza wersja.
Próbowałem. O. Próbowałem jeden raz.
Możemy również wykorzystać boisko piłkarskie do przedmuchiwania piłeczki między dziećmi albo między dziećmi i nami. Możemy wykorzystać również do ćwiczeń świeczkę. Dmuchamy na płomień świeczki tak, żeby nie zgasł, powolutku, żeby ruszał się, a nie zgasł. A później jednym mocnym dmuchnięciem zdmuchujemy świeczkę. Do pracy możemy wykorzystać również piórka. Zdmuchujemy je z rączki jednym mocnym dmuchnięciem albo dmuchamy tak, żeby piórko nam nie uciekło z ręki.
Nie, mocno.
Możemy wykorzystać również pompony, kawałki kartki, papieru, bibuły, watę, cokolwiek mamy, żeby dziecko zdmuchiwało ze stołu i pracowało buzią. Do ćwiczenia możemy wykorzystać również rozwodnioną farbę, którą dzieci rozdmuchują po kartce, tworząc wzór. Do kolejnego ćwiczenia możemy użyć kredki, ołówka, patyczka, cokolwiek co mamy pod ręką. Zawieszamy na sznurku piórka, bibułę, yy, możemy przywiązać kawałek yy, chusteczki higienicznej, coś, co, w co dziecko może dmuchać yy, i wprowadzać yy, przedmioty w ruch. Możemy również yy, poprosić dzieci o przenoszenie różnych przedmiotów za pomocą słomki. Mogą to być powycinane przez nas kawałki kartki. My wykorzystaliśmy do tego ćwiczenia płatki kukurydziane, które dzieci przenoszą z jednego, z jednej części talerzyka na drugą część, wykorzystując przy tym pracę buzi.